Słuchajcie, a może jakąś uroczystą rozmowę z jakimś przodownikiem pracy zrobić? To jest zawsze niezła zabawa dla załogi.
Oczywiście, jaja jak drut są.
Tak, no, właściwie taki optymistyczny wywiad możemy zrobić. Pokazać naszą ciężką pracę, nasze drobne problemy, ogólny postęp i, i w ogóle. Mhm. Dobra, robimy próbę. Ja robię za redaktora, a wy za siebie.
Zaraz, zaraz, to z nami chcesz to robić?
Oczywiście przodownik to rzecz umowna, teraz możecie wy.
Chyba możemy.
Dobra, to lecimy. Muzyka by się przydała. Dziękuję. Ustawcie się. Popróbujemy. Dobrze. Dobra, momencik, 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 momencik. Tak, tak, tak. Zaczynamy. Dzień dobry, widzę, że teraz panowie macie przerwę.
Nie, przerwę mamy za godzinę, teraz robimy.
Rozumiem, oczywiście nie przeszkadzajcie sobie panowie, nie przeszkadzajcie, ale może tak przy okazji, przy pracy się przedstawicie.
Przedstawić się może i możemy, nie?
Może i tak, ale my nic nie wiemy. Przyjdzie kierownik, to wszystko powie.
Kierownik, jaki kierownik? Przecież jubileusz jest i teraz wszyscy mogą swobodnie mówić.
Co?
Wszystko.
Tak?
Tak.
A nie?
Nie, nie.
Rozumiem.
I dobrze, zostawmy kierownika w spokoju, w końcu to wy tworzycie nam tutaj tę czołową brygadę pralniczą.
Tworzymy?
Może i tworzymy, bo to człowiek teraz wie, co robi.
Trudno, nieważne, zostawmy to wszystko w spokoju, wyjdzie kierow- przyjdzie kierownik, to wszystko powie. Panowie, co nowego w usługach pralniczych?
Nic nowego, szmaty jak szmaty i pierze się jak się prało.
Jak się prało, tak się pierze.
To już powiedziałem.
Co? Z ust mi wyjąłeś?
Panowie, spokojnie rozumiem, że postęp jest, nowe technologie, nowe proszki.
Prosiłem cię o to?
Jakie nowe?
Jak to jakie? To jest z zieloną siłą, albo z niebieską mocą, albo bez prania wstępnego.
Bez prania wstępnego to my już od dawna.
Tak nowocześnie?
Nie, tak z oszczędności.
No oczywiście, przecież jakbyśmy prali wstępnie, to końcowego byśmy w ogóle nie prali, nie?
No, zresztą końcowo się mało pierze, bo wstępnie tak ustaliliśmy.
Nie, nie rozumiem.
Nie musi pan. Pranie to sztuka, a sztukę czasem ciężko zrozumieć, nie?
No, zwłaszcza jak się parę sztuk pierze, nie?
No. Nie?
No.
No, nie, panowie, nieważne. Grunt, że niedługo fajrant, impreza jubileuszowa. Kogo z tej okazji chcielibyście panowie zobaczyć na estradzie?
Ja mogę powiedzieć, kogo nie chciałbym zobaczyć. Nie chciałbym zobaczyć na przykład tego z...
Ja też.
I ja podobnie.
Zaraz, chwilę, mówimy przecież o jubileuszowej rozrywce. Piosenka, sketch, humor, kwiz. No co, przy goleniu chyba sobie śpiewacie.
Przy goleniu nie, bo mordę można sobie pokaleczyć.
Boże, ale rozrywkę chyba lubicie w ogóle.
Chyba w ogóle nie.
Chyba tak, jak się człowiek cały dzień opierze, to rozrywkę ma.
W domu. Jak do niego dojdzie?
Nie, no co wy mi tu pierdoły opowiadacie? Optymistycznie miało być.
A nie było?
Wiem, że było, ale teraz też miało być. Nie, rezygnujemy z tego.